Tatuaż, decyzja którego dojrzewała 7 lat. Pani, która do mnie przyszła, od lat pracuje jako nauczycielka w szkole. Kiedyś była przeciwna tatuażom, mówiła, że to nie dla niej. Z czasem jednak coś się w niej zmieniło. Zaczęło jej się podobać, pojawiła się ciekawość, ale decyzja dojrzewała latami. Przez 7 lat szukała wzoru, który będzie naprawdę jej, który będzie czymś więcej niż tylko ozdobą. Przeglądała tysiące rysunków, odkładała, wracała i nagle znalazła. Jeden rysunek to on. Wybrała mnie po tym, jak zobaczyła mój baner na spacerze z psem. W tym momencie poczuła, że to już czas. Zgłosiła się, pokazała wzór, umówiliśmy na termin i tatuaż powstał na odsłoniętym miejscu, co wywołało spore poruszenie wśród jej znajomych i otoczenia. Ale ona w końcu poczuła się sobą, nie robiła tego dla świata, zrobiła to dla siebie, z odwagą, którą w sobie nosiła od dawna. Tatuaż stał się symbolem wewnętrznej zmiany, cichej, ale mocnej. Jeśli w tobie też coś dojrzewa, nie musisz tego odkładać. Napisz, zrobimy to razem, w twoim stylu, w twoim tempie.